Siemanko, witam wszystkich po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że ten sezon fajnie Wam minął. E, porobiliście e, sensowne wyniki na zawodach. Jeżeli nie na zawodach, no to dobrze sobie to jakoś treningowo rozłożyliście, także jesteście zadowoleni z przepracowanego roku. E, natomiast no, jesteśmy w późnej jesieni. E, powoli czas zacząć myśleć o startach przyszłorocznych. Na pewno macie też mniej lub bardziej już y, zrobiony okres roztrenowania, czyli tam miesiąc, dwa powiedzmy takich spokojniejszych treningów, które mają na celu, no krótko mówiąc, dać organizmowi odpocząć, y, jednocześnie no, jakoś tam podtrzymując tą, tą bazę, formę, którą, którą wyrobiliście w pocie czoła. Także teraz, jeżeli chodzi nawet o jakiś kalendarz startów, to pewnie część z Was już ma bardzo sprecyzowane plany, czy jest już nawet zapisana na konkretne imprezy. Inni jeszcze dopiero sobie tam ten kalendarz układają. Natomiast no, powoli trzeba się, krótko mówiąc, brać do pracy. Dzisiaj odcinek będzie o tym, jak zrobić progres, o tym, jak wskoczyć na kolejny level i jak zrobić tak, żeby wyniki, które osiągniecie w zawodach w przyszłym roku, były po prostu lepsze od tego, co już dotychczas udało Wam się, no krótko mówiąc, wykręcić czy wybiegać. Z racji tego, że jest to odcinek przeznaczony dla osób, które mają już jakąś bazę, to chciałem takie słówko jakby przekazać osobom, które dopiero, no powiedzmy niedawno zaczęły coś trenować, wkręciły się w jakieś biegi, nie wiem, czy ultra, czy maratony, czy, czy, czy triatlon, żeby do tego odcinka troszeczkę podeszły tak bardziej no, krajoznawczo. W sensie nie traktujcie tych porad jakby bezpośrednio do Was, dlatego że żebyście sobie po prostu nie zrobili krzywdy. To jest odcinek przeznaczony bardziej dla osób, tak jak mówiłem, które mają odpowiednią bazę treningową. Najlepiej kilka lat albo co najmniej, no mówię, rok, dwa treningów, bardziej lub mniej intensywnych. Ale chodzi o to, co wielokrotnie mówiłem. Ciało do tego, żeby mogło wytrzymać większe, większe obciążenia, większe naprężenia, trzeba przebudować. Ta przebudowa jest dosyć czasochłonna i nie próbujcie iść na skróty. Wcześniej nagrywałem odcinek o periodyzacji, odsyłam do niego, postaram się tam link wrzucić. I to jest odcinek, który jest skierowany do osób właśnie początkujących, gdzie ta periodyzacja jest, można powiedzieć, typowa. Chodzi o to, żeby wolumen stopniowo tam zwiększać i, i, i wraz, powiedzmy, z, ze zbliżaniem się daty zawodów, żeby, żeby jakoś tam wcelować z jakimś tam pikiem formy. Natomiast dzisiaj chciałem omówić coś, co jest właśnie dedykowane dla osób bardziej zaawansowanych, czyli periodyzację odwróconą. Także co, jeżeli jesteście gotowi, jedziemy z tematem.
Jak zapewne pamiętacie, jeżeli chodzi o klasyczną periodyzację, e, takie ramowe założenia wyglądają w ten sposób, że okres przygotowań zaczynamy od spokojniejszych, yy, lżejszych jednostek treningowych, stopniowo wydłużamy dystanse, po trochu zwiększamy obciążenie. Powiedzmy w okresie wiosennym, czy, czy powiedzmy okresie poprzedzającym jakieś tam pierwsze starty, poddajemy organizm mocniejszym jednostkom treningowym, mocniejszym obciążeniom. No i te pierwsze powiedzmy tygodnie, miesiące mają służyć temu, żeby wyrobić tam jakąś bazę i przygotować właśnie nasze ciało do, do przyjęcia tych, tych treningów interwałowych, jakichś sprintów. No i celujemy oczywiście z pikiem formy powiedzmy tam na jakieś zawody, które, które mamy powiedzmy w lecie czy w drugiej części sezonu. Natomiast to jest ogólne założenie takiej klasycznej periodyzacji, no doskonale sprawdza się w przypadku osób, które dopiero mm, albo zaczynają, albo powiedzmy, które tam miały jakąś przerwę, czy jakąś, jakąś mm, dopiero bazę powiedzmy robią, jeżeli chodzi o swój organizm. Natomiast no, wie, wiele, wiele, wielu z Was na pewno ma już wieloletnią bazę treningową, organizm jest przebudowany odpowiednio, przy, przystosowany do, do przyjęcia większych obciążeń. No i teraz zastanawiacie się, co, co, co zrobić, czy powiedzmy po tym okresie roztrenowania jesiennym znowu powiedzmy stopniowo tam zwiększać ten wolumen, no i tam jakieś dopiero mocne, mocne treningi powiedzmy sprinterskie, coś robić dopiero od wiosny. No i tu właśnie jest propozycja i w ogóle założenia tej odwróconej periodyzacji, które jakby powiedzmy jest dedykowana właśnie sportowcom bardziej zawodowym, czy w ogóle zawodowym sportow- sportowcom. W ogóle to jest ciekawe, bo założenia tej periodyzacji nie było mowy o periodyzacji powiedzmy klasycznej czy odwróconej, ale właśnie założenia tej periodyzacji odwróconej zostały w ogóle opracowane, z tego co pamiętam, z, w, w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. I to właśnie były, można powiedzieć, plany treningowe opracowane dla no, zawodowców, dla, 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 dla osób, które cały czas trenowały, można powiedzieć cały rok z różną intensywnością. I założenie tego jest w sumie bardzo, bardzo proste, bo bazuje na wykorzystaniu prostej jakby zasady, bardzo ważnej. Najciężej jest zbudować siłę. Natomiast jeżeli chodzi o wydolność, czy, czy, czy powiedzmy możliwość pracy wydłużonej przez, przez ileś tam godzin, powiedzmy z jakimś obciążeniem, to akurat najłatwiej wyrobić. Więc na początku należy się skupić na tym, żeby robić mocne jednostki, przygotować organizm na bardzo mocne, mocne obciążenia, zbudować siłę, zbudować prędkość, a dopiero potem stopniowo wraz ze zbliżaniem się powiedzmy jakichś tam zawodów robić konkretne treningi, które bardziej już przypominają właśnie wysiłek, który będzie na zawodach. Tak to w skrócie wygląda. Tak jak mówię, bardzo ważną rzeczą jest to, żeby realnie ocenić, jaki jest Wasz poziom wytrenowania i jaką macie bazę. Tego nikt za Was nie zrobi i y, przestrzegam przed tym, żeby y, No krótko mówiąc, przeszacowywać swoje, swoje możliwości i myśleć tak, że aha, no dobra, to już powiedzmy tam, nie wiem, biegam rok czy dwa, tam zrobiłem, czy zrobiłem jakieś tam sensowne wyniki tu tego, no to, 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 to jestem gotowy czy gotowa na to, żeby właśnie taki schemat treningów sobie ułożyć. Jeżeli na przykład masz jakąś tam przerwę, czy kontuzję, czy te treningi tam nie za bardzo ci wchodzą z jakiegokolwiek powodu, no nie wiem, rodzinnego, pracowego i tak dalej, i realnie nie, nie, nie czujesz się naprawdę non-stop w takim, można powiedzieć, w takim no, reżimie treningowym, to radziłbym do tego podchodzić ostrożnie. Tu jest łatwe porównanie, no na pewno to, to znaczy do może bardziej męskiej części e, tutaj odbiorców skieruję takie porównanie, no bo wiecie doskonale, co się dzieje, czy jesteście w stanie sobie wyobrazić, co się dzieje, kiedy w jakimś samochodzie wymienimy na przykład jedną część, jeden element na, no nie wiem, zwiększymy na przykład moc silnika i nic, nic nie zrobimy poza tym. No wiadomo, że klęknie po prostu cokolwiek innego, jeżeli będziemy chcieli tą moc wykorzystać. No jeżeli założymy też dodatkowe, nie wiem, opony, które mają lepszą przyczepność, no to klęknie sprzęgło. Jeżeli założymy, nie wiem, mocniejsze sprzęgło, no to klękną, nie wiem, półosie czy, czy skrzynia biegów. To trzeba pamiętać o tym, żeby tu podejść do tematu tak bardziej całościowo i pamiętać, że organizm to jest właśnie no, sieć zależności. Jeżeli gdzieś macie w czymś braki, to nie poddawajcie go dużym wysiłkom, dużym natężeniom, dlatego że to się po prostu skończy kontuzją i no, będziecie w dupie, krótko mówiąc. Będziecie musieli startować od zera. Także przestrzegam przed tym i tak jak mówię, kieruję to bardziej ten, ten, ten można powiedzieć, schemat właśnie przygotowywania do osób, które już czują się naprawdę w dobrym takim, z, z dobrą bazą, z dobrą, z dobrą jakby mm, właśnie taką, taką regularnością treningów, która, która właśnie pozwoliła Wam to ciało już przebudować i jesteście na to gotowi. Ogromną zaletą stosowania czy, czy przyjęcia powiedzmy tego schematu odwróconej periodyzacji jest bardzo fajne, można powiedzieć, współpraca Waszego kalendarza, który sobie ułożycie, no, z aurą, którą mamy za oknem. W przypadku odwróconej periodyzacji nasze treningi w wielu przypadkach to są krótkie, intensywne strzały. To jest bardzo fajna możliwość popracowania na trenażerku, na bieżni mechanicznej czy na basenie, w, ewentualnie jakichś biegów na zewnątrz, które no, nie wymagają wystawiania organizmu na wielogodzinne, powiedzmy, działanie, działanie no, czynników atmosferycznych. W przypadku klasycznej periodyzacji, no tu jest trochę bardziej lipa, dlatego że właśnie no, powinniśmy na przykład w przypadku biegów ultra no, stukać, krótko mówiąc, dość dużo kilometrów już w okresie zimowym. No i to z własnego doświadczenia wiem, że jest dosyć czasem nieprzyjemne.
E, Zazdroszczę bardzo osobom, które są w stanie i które lubią biegać, nie wiem, po śniegu, czy gdzieś tam w górach, jak jest, nie wiem, ciemno, czy, czy coś. Ja po prostu mówię, źle mi się oddycha, źle, źle, źle mi się, źle mi się trenuje, jak jest, jak jest po prostu temperatura ujemna. Także mówię, e, bardzo Wam zazdroszczę, chciałbym może kiedyś, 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 nie wiem, coś się zmieni u mnie i będzie lepiej. W każdym razie tak, w przypadku właśnie odwróconej periodyzacji założenia są proste. Robimy w zimie, pracujemy głównie nad siłą, nad... Yy, yy, robimy krótkie, mocne jednostki treningowe i pamiętamy przede wszystkim o tym, że progres w przypadku, jeżeli chodzi o budowanie siły, czy to na rowerze, czy biegowej, wymaga bardzo ścisłego przestrzegania okresów regeneracji. Miejcie na uwadze to, że zrobienie jednego dnia, w którym robicie na przykład mocny trening biegowy, interwały na przykład na bieżni mechanicznej i dodatkowo jeszcze wieczorem pójdziecie na basen i zrobicie po prostu też na przykład przepłyniecie, nie wiem, dwa trzy kilometry po pięćdziesiąt sto metrów, robiąc krótkie strzały, ale pracując nad techniką, nad, nad siłą, wasz organizm będzie poddany no, mocnym, mocnym obciążeniom. Pamiętajcie, i to naprawdę weźcie sobie to do serca, że mm, potrzebne są okresy i, i ten czas regeneracji. Z autopsji wiem, że bardzo ciężko jest psychicznie się przestawić na to, że tak krótkie treningi, w porównaniu do tego, co, do czego jesteśmy przyzwyczajeni na co dzień, są w stanie jakby zapewnić realny progres. I człowiek czuje taki duży niedosyt, no bo, no bo w zasadzie co, no wchodzisz na bieżnię, no tak jak w moim przypadku, powiedzmy robię zazwyczaj dwa trzy kilometry luźnego biegu, powiedzmy tam przeplatanego jakimiś tam kilkoma przyspieszeniami, czy, czy, czy sobie reguluję kąt natarcia bieżni, żeby no po prostu rozgrzać dobrze, dobrze mięśnie, pod różnymi kątami troszkę popracować. No i potem robię interwały, na przykład, no nie wiem, dziesięć razy po, po, po kilometr, czy dziesięć razy, czy dwadzieścia razy po, po nie wiem, tam pięćset metrów, no różnie. No to tak naprawdę to nie zajmuje wiele czasu, tak naprawdę cały trening to jest, to jest raptem, nie wiem, no tam trzydzieści czterdzieści minut razem, razem już z tym, żeby się gdzieś tam napić po drodze. No i się schodzi z tej bieżni i po godzinie człowiek, no może dobra, czuje te nogi trochę, ale tak ogólnie to ma ochotę jeszcze coś porobić. No i właśnie tu się trzeba pilnować, żeby nie przegiąć pały, bo jeżeli to sensownie zrobicie i naprawdę będziecie pracować nad siłą, czy to na rowerze, czy, czy, czy na basenie, czy biegowo, to wasz organizm będzie poddawany naprawdę dużym naprężeniom. Także warunkiem tego jest to, żeby dawać, dawać mu się odpocząć, odbudować. E, Przestrzegam szczególnie osoby, które tylko biegają, które, które nie łączą tutaj treningów powiedzmy z innych dyscyplin. No cały czas namawiam, jak wiecie, cały ten vlog tak naprawdę to tak ma, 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 ma na celu to, żeby przekazać Wam taką wiedzę, no i, i żeby, żebyście po prostu, no krótko mówiąc, skorzystali i się cieszyli z treningów, a nie, a nie walczyli z kontuzjami. Żebyście pamiętali, żebyście dorzucili inne jakieś formy treningów. Może to być, nie wiem, machanie obcią- tymi ciężarami, no jakieś, jakieś, nie wiem, fitness, yoga, cokolwiek po prostu, żeby, żeby nie poddawać jednocześnych partii mięśni, znaczy jednocześnie mm, tych samych partii mięśni obciążać przy, przy kolejnych treningach w kolejne dni. Także naprawdę bardzo to polecam, polecam zrobić, rozszerzyć sobie tą paletę tych, tych treningów czy dyscyplin, które będziecie robić, no po to, żeby unikać kontuzji, a żeby zrobić jakieś fajne cardio, to mówię, możecie sobie na basen pójść i, i, i też wasze serducho będzie pracowało, pracowało tak, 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 tak porównywalnie do tego, do, do, do czego na przykład przy, przy lekkim truchcie będziecie robili. Także serdecznie polecam. Kolejną ważną rzeczą, którą, na którą chciałem zwrócić uwagę, to jest to, żebyście różnicowali treningi, te, te krótkie strzały treningowe na obciążenia, które mają za zadanie budowanie siły i na takie, które mają za zadanie budowanie wydolności. W ogóle bardzo dziękuję za, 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 za można powiedzieć, taką aktywną, aktywny udział w, w tym vlogu, za jakieś tam wymiany, wymiany zdań, informacje, które mi przesyłacie pod filmami. Naprawdę jestem no, przyjemnie zaskoczony, że Wam się chce. I właśnie tam kilka osób mi zwróciło uwagę na to, że właśnie czym ja rozróżniam treningi powiedzmy tempowe, czy treningi powiedzmy interwałowe od treningów takich typowo siłowych. To też u mnie nawet na Stravie właśnie ja sobie to opisuję. Na przykład jest tak, że mam bieg albo na przykład rower i dopisuję sobie na przykład tempo, a w niektórych, jeżeli to jest na przykład to jest, to jest powiedzmy trening siłowy, czy tam powiedzmy F T P w przypadku roweru. Rzeczywiście to jest ta różnica, że w przypadku budowy siły pracujemy tak naprawdę na tym, żeby, tak jak mówiłem już, poddać obciążeniu konkretną partię, partię mięśni w jak najbardziej, można powiedzieć, taki dynamiczny sposób, żeby, no krótko mówiąc, spowodować takiego boosta, wiecie, no popracować, tak jak się mówi, ja tego nie lubię, ale wiecie o co chodzi, to wyjście poza strefę komfortu, no kurde, ma boleć po prostu i tyle. I to jest to, że to ta ilość tych obciążeń, czy, czy ilość powtórzeń, czy powiedzmy ten czas, po który będziecie w stanie na przykład pracować, nie wiem, na rowerze z jakimś tam obciążeniem, nie wiem, tam iluś tam wat, to zależy tak naprawdę od waszego organizmu, od waszego, od, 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 nawet od dnia, bo, bo są dni, kiedy po prostu macie dni lepsze, są dni, kiedy macie, macie dni gorsze i to wy musicie wyczuć sami. Dlatego wiem, że mnie też kilka osób pytało o to, że z jakimi tam na przykład obciążeniami, czy coś konkretnego. Ja wiem, że to no może powinienem Wam być w stanie powiedzieć coś takiego, ale powiem szczerze, no jeżeli mam być naprawdę yy, no, zgodnie z tym, co, co znaczy z wiedzą, którą posiadam, to jest tak, że to są rzeczy, które Wy musicie wyczuć i to Wam, jeżeli zapłacicie komuś, krótko mówiąc, jakiemuś trenerowi, to on Wam powie, że macie to, to, czy zrobić to i niektóre dni Wam się będzie to udawać, niektóre nie. Ale to pamiętajcie, że to jest tak, że żaden trener nie będzie wiedział tego lepiej niż Wy, jeżeli już szczególnie macie jakieś doświadczenie i wiecie, wiecie jak, jak Wasze ciało reaguje na pewne bodźce, nie będzie wiedział tego, co to znaczy pracować na sto procent, czy na sto pięć procent, czy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, no bo to, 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 to Wy wiecie najlepiej. W związku z tym, tak jak mówię, że praca samemu ma tą zaletę, że okej, nie dostaniecie gotowego schematu, jak macie trenować, ale jeżeli już sobie to wypracujecie, będziecie świadomie do tego podchodzić, to będziecie wiedzieć, że jeżeli tego dnia macie zaplanowane, że pracujecie na przykład no, na dziewięćdziesiąt pięć procent waszego, nie wiem, F T P, macie jazdę na rowerze albo macie biec z jakąś tam, z jakimś obciążeniem, to rzeczywiście zrobicie taki trening i to będzie trening, który was rzeczywiście będzie takie obciążenie, jakie sobie zaplanowaliście.
Także to jest naprawdę bardzo ważne i też, też to fajnie mieć, mieć, mieć na uwadze. No także treningi takie typowo pod kątem budowania siły, to tak jak mówię, to jest obciążenie, to są na przykład jakieś podbiegi, czy na bieżni, czy jeżeli no właśnie Wam nie przeszkadza zimno, to możecie nawet gdzieś pod, pod jakąś górkę tam sobie robić, po prostu tak, żeby, żeby konkretną partię mięśni w kilkukrotny sposób obciążyć powyżej do tego, do czego, do czego jest po prostu tak naprawdę zdolna. No, ma boleć, krótko mówiąc, i, i macie się czuć, czuć dobrze, dobrze, dobrze wyjebani, krótko mówiąc. Natomiast jeżeli chodzi o treningi właśnie interwałowe, takie typowe na, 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 na wydolność, no to ja z kolei stosuję taką zasadę, że przeważnie staram się robić małe dosyć obciążenie, na przykład jak biegnę na bieżni tej no, mechanicznej, nie takiej, takiej tam pod nogami co leci, no to ustawiam praktycznie zerowy wznios, żeby właśnie nie mieć żadnego obciążenia, ale żeby ten, ten, w, pracować w takim zakresie tętna, żeby przy okazji też wyrabiać prędkość. Zupełnie się nie, nie zastanawiam wtedy, czy, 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 czy nogi, to, to po prostu ma być tak, że ma już być no, ciężko oddychać, krótko mówiąc, i to jest ta, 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 ta wydolność. Natomiast nogi, no przy okazji przeważnie też po takich treningach to się jakoś tam czuje, ale to tak jak mówię, to, to, to ja to rozróżniam i to jest warto, warto rozróżnić, żeby wiedzieć, nad czym w danym, w danym momencie pracujecie. Także to, to z pewnością też Wam zaprocentuje w ogólnym jakimś tam takim rozrachunku i będziecie, będziecie wiedzieli, czego w danym momencie potrzebujecie i na, jakich, na jakim typie treningu w danym momencie się skupić, żeby właśnie zrobić ten progres. Będziecie też wiedzieli, czego Wam, no, będziecie wiedzieli, jakie są Wasze, no krótko mówiąc, minusy, no, i, i nad tym, nad czym właśnie warto pracować. Także choćby dlatego to, to, to jest właśnie ważne. Dobrze, teraz jeszcze tak, dwa słowa o y, właśnie tym bardzo ważnym czynniku, y, jeżeli chodzi o, o, o budowanie siły i budowanie, budowanie, no krótko mówiąc, y, dynamiki, jeżeli chodzi o, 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 o Wasze mięśnie, o wasze, wasze możliwości, to jest to, żeby przestrzegać tych, tych okresów regeneracji, ale też sposób, w jaki się regenerujecie. Pamiętajcie, że no, odbudowa organizmu e, odbywa się, można powiedzieć, na wielu płaszczyznach i żeby skutecznie się zregenerować, to trzeba przede wszystkim dobrze spać i dobrze jeść. Nie ma szansy, żebyście zrobili sensownego progresu, jeżeli nie będziecie się na przykład wysypiać albo będziecie po prostu, no nie będziecie uzupełniać tego, co, nad czym pracujecie, jeżeli chodzi o zasoby organizmu żywieniowo. Także mm, ja podam tylko na swoim przykładzie, to znaczy wiem, że tutaj należę do, kurczę, no grupy akurat bardzo, wiem, że chyba nielicznej, jakoś tam uprzywilejowane w związku z tym, że mam taką pracę, jaką mam, że nie, nie, nie muszę po prostu nigdzie, nie wiem, tam rano wychodzić, mogę się wyspać tyle, ile chcę. Natomiast jest to chyba, ja bym powiedział, że najbardziej kluczowy y, czynnik, który pozwala mi tak naprawdę trenować z taką intensywnością, jaką trenuję, no tym bardziej w wieku, jakim jestem, no bo to jest co innego, jeżeli ktoś ma lat osiemnaście, y, inaczej będzie trenował czy, czy, czy inaczej będzie się regenerował organizm sześćdziesięciolatka, inaczej trzydziestolatka. To trzeba też mieć, mieć na uwadze. Natomiast no tak jak miałbym powiedzieć, to co najbardziej odczuwam, jeżeli chodzi o właśnie ten bonus i jakby prędkość regeneracji, czy, czy to, że jestem gotowy kolejnego dnia do, do robienia właśnie kolejnych tam na przykład dwóch jakichś treningów, czy, czy ilość tam jednostek treningowych, to jest właśnie to, że się po prostu mam możliwość i dobrze się wysypiam. Druga taka rzecz, która jest bardzo ważna, no to jest właśnie to, żeby odpowiednia regeneracja, jeżeli chodzi o żywieniowe tematy. No ja tak naprawdę nie stosuję jakichś suplementów poza białkiem, takim zwykłym, zresztą kurczę, o, coś takiego, to jest jakaś, no nie wiem, no to, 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 to akurat co dokładnie, no w każdym razie to jest chyba serwatka białkowa czy coś takiego. I to jest jedyna rzecz, którą ja tak naprawdę dodaję do, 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 do można powiedzieć, jadłospisu, no bo to sobie po treningach po prostu robię na przykład takiego, takiego szejka, do którego dolew, do, właśnie dosypuję tam jakieś, nie wiem, pół czy, czy tam trzy czwarte miarki takiego czegoś. No i kompensuję tym powiedzmy to, że, że, że tak naprawdę no prawie nie jem mięsa, no można powiedzieć. Także nie wiem jak tam, no po prostu to nie żadne są jakieś tam filozofie, tylko po prostu, no nie wiem, tak wychodzi, no. Nikt z nas tego prawie nie kupuje, więc w związku z tym w domu nie ma za bardzo. Następną jeszcze taką też ważną rzeczą i ważnym czynnikiem, dla którego warto jest rozważyć właśnie takie podejście do treningów bardziej takie, takie, jeżeli chodzi o właśnie krótkie jednostki, ale mocne, treningowe teraz w zimie, czy, czy powiedzmy na początku, w tym pierwszym okresie treningowym, to jest to, że to jest bardzo dobry, dobry moment, dobra sposobność na to, żeby trenować technikę. Oczywiście jeżeli chodzi powiedzmy o jazdę na rowerze, to trenażer to jest akurat odwrotność tego, co jest potrzebne. Natomiast mam tu głównie na myśli pływanie. I ja z tym pływaniem wiem, że tak męczę te osoby, które pewnie tylko tam, no nie wiem, gdzieś biegają albo po prostu nie lubią, czy nie potrafią nawet pływać. I w kółko powtarzam o tym, że ten basen jest jakiś tam zbawienny czy coś, ale no mimo wszystko no będę to robił, bo wiem, ile mi to dało z punktu widzenia wydolności yy, i właśnie wiem, o ile mi się bieganie po prostu poprawiło przez to, że, że zacząłem, no znaczy inaczej, no wróciłem powiedzmy i wiele lat temu, od wielu lat pływam po prostu, no regularnie trenuję. I, i, I to jest naprawdę rzecz, którą, którą właśnie polecam każdemu, dlatego że to jest, mówię, w zimie ta, o, ten, ten okres tych, tych, tych krótkich treningów mocnych to jest świetny moment na to właśnie, żeby, żeby doskonalić tą technikę. Także pływanie po, po jednym ciągiem po kilometr, dwa, trzy, no niestety tutaj nie pozwala za bardzo skutecznie trenować techniki. Natomiast yy, yy, rzeczywiście trenowanie z samą na przykład deską, trenowanie samych nóg, trenowanie samego, samego, samych rąk, czy trenowanie, nie wiem, z gąbką, z tą ósemką, czy z łapkami, to są rzeczy, które Wam realnie podniosą wasz, wasz skill, jeżeli chodzi o pływanie, o wydolność organizmu i rzeczywiście jak potem zaczniecie w miarę zbliżania się do zawodów ten dystans wydłużać, zbliżać powiedzmy sobie, robić bardziej, no symulować to, co będziecie mieli podczas, nie wiem, jakiegoś tam yy, jednej, nie wiem, czwartej, jednej drugiej, czy, czy całego Ironmana, no to będziecie dysponowali też, będziecie mieli tą bazę tej techniki, którą, którą, którą już właśnie sobie wyrobicie w zimie. Także naprawdę polecam to robić i polecam właśnie ten okres teraz skupić się właśnie na technice, na tym, żeby, żeby nawet kosztem tego, że jakby realnie zwolnicie, bo będziecie wrzucali treningi, yy, wasze treningi gdzieś tam na, na, na właśnie na Stravie czy gdzieś, to będą treningi, które, nie wiem, zamiast tempa pływackiego jeden pięćdziesiąt to będzie na przykład dwa dziesięć, ale kurczę, pamiętajcie, że to dla Was ma być i to jest to zwolnienie, to będzie to, co Wam pozwoli przyspieszyć potem, no i krótko mówiąc szybciej, szybciej pokonać trasę zawodów. Także też warto mieć na uwadze. No i dobra, słuchajcie, to z grubsza by było tyle. W, temat jest o, o, o krótszych, o krótszych, bardziej intensywnych treningach, także, także mam nadzieję, że też troszkę krótszy materiał wyszedł, żeby Was nie zanudzić, a bardziej właśnie zainteresować taką formą rozplanowania sezonu. Powtarzam jeszcze raz, to jest ogólny pomysł na trening dedykowany dla osób, które mają już odpowiednią bazę. Jeszcze raz to powtórzę. Także słuchajcie, bardzo dziękuję za uwagę. No, zapisujemy się powoli na zawody, jakieś sobie tam kalendarze ustawiamy, no i co? No ciśniemy. Do zobaczenia w następnym odcinku, mam nadzieję tam wkrótce. Trzymajcie się.